Szacuje się, że pomiędzy Wielką Brytanią a Irlandią jest od 8 do 10 milionów kamer Closed Circuit Television. Dla przeciętnej osoby to brzmi jak dużo, ale dla rodzin pozostawionych, gdy ktoś znika, to często nie wystarcza. Pomimo milionów kamer działających w sklepach i centrach handlowych na całym kraju, wiele osób nadal znika, pozostawiając za sobą tylko krótki moment uchwycony i zamrożony w czasie. W dzisiejszym odcinku Detektywa Spraw Niewyjaśnionych omawiamy trzy niewyjaśnione zaginięcia z nagraniami z kamer monitoringu. Georgina Garcella, urodzona 29 października 1987 roku. Georgina Garcella była środkową córką Andrei Garcella i jej byłego męża, mężczyzny o imieniu Gassem, który pierwotnie przybył do Wielkiej Brytanii z Libii, aby studiować. Chociaż urodziła się w Anglii, Georgina spędziła większość swojego dzieciństwa w Libii, zanim rodzina przeniosła się z powrotem do Wielkiej Brytanii. Po tym jak w czasie liceum zaczęła zadawać się z niewłaściwymi osobami, Georgina zaczęła stawać się niewiarygodna. Cechę, którą zachowała nawet w dorosłości, gdy miała trudności z utrzymaniem stałej pracy, pomimo że była opisywana jako inteligentna. Członkowie rodziny wiedzieli również, że zmagała się z zaburzeniami odżywiania i nadmiernym piciem alkoholu. Opisywana jako osoba, która lubiła gotować, medytować i biegać, 30-letnia kobieta była kochającą matką dwójki dzieci. W czasie jej zniknięcia mieszkała w Worthing, West Sussex, ze swoją matką, Andreą, po rozstaniu z ojcem swoich dwóch synów. 7 marca 2018 roku Andrea Garcella przypomniała sobie, jak widziała swoją córkę przed wyjściem z domu tego dnia, prostującą włosy około 8 rano. Opisała swoją córkę jako nieco zdenerwowaną tego poranka, ponieważ Georgina wyjaśniła, że jej telefon działa niewłaściwie i zamierzała zanieść go do lokalnego sklepu, aby zapytać o naprawę, zanim uda się do centrum pracy, a potem na spotkanie z ojcem. Tymczasem matka Georginy dała jej stary telefon komórkowy, który wymagał nowej karty Subscriber Identity Module. Georgina również poprosiła o pożyczkę. Jej matka była niechętna, ale ostatecznie przekazała gotówkę, obserwując, jak jej córka opuszcza dom. Georginę zarejestrowano na monitoringu w lokalnym sklepie. Nagranie pokazuje, jak pyta o telefon komórkowy i żartuje z obsługą sklepu około 9:30 rano. To jest ostatnie potwierdzone nagranie 30-letniej kobiety. Po tym ruchy Georginy są nieznane.
Zajęło to 10 dni, zanim zgłoszono Georginę jako zaginioną na policję. Było pewne zamieszanie co do jej miejsca pobytu, ponieważ jej matka myślała, że poszła zatrzymać się u przyjaciół i że jej córka nie rozmawia z nią i jest na nią zła z powodu jej niechęci do przekazania pieniędzy wcześniej tego dnia. Około 12 marca były chłopak Georginy zadzwonił do jej matki, mówiąc, że nie może się z nią skontaktować, a po zapytaniu wokół Andrea Garcella dowiedziała się, że jej córka nie była widziana ani nie dawała o sobie znać od 7 marca. Georgina nie pojawiła się ani w centrum pracy, ani na umówionym spotkaniu z ojcem Gassamem. Policja stwierdziła, że jej telefon nie był używany do wysyłania wiadomości od 3 rano. W dniu 7 marca ostatni raz sygnał został zarejestrowany przez wieżę komórkową między 11:30 a 11:45 rano w okolicy Worthing. Jej konto bankowe nie było ruszane, a mimo dużej liczby kamer Closed Circuit Television w centrum miasta Worthing istnieje tylko jeden inny potencjalny zapis 30-letniej kobiety. Uważa się, że nagranie przedstawia Georginę, która towarzyszy jej inna kobieta i niosą torby na zakupy. Nagranie pochodzi z OK 15:00 tego samego dnia, gdy zniknęła. Nieznana kobieta nie została jeszcze zidentyfikowana, a nikt nie zgłosił się, aby ją nazwać. W październiku 2018 roku sprawa Georginy była prezentowana w programie Crime Watch, a policja Sussex oferowała nagrodę w wysokości 5000 funtów za informacje dotyczące jej miejsca pobytu. Policja przeprowadziła wywiady z jej przyjaciółmi, rodziną i byłymi chłopakami. Wszystkich oczyszczono z podejrzeń. Przeszukali również jej dom, ale nie znaleźli nic, co pomogłoby im posunąć się naprzód w śledztwie. Ale rodzina Georginy nie siedziała bezczynnie, podczas gdy policja prowadziła swoje dochodzenia. Aktywnie nagrywali apelacje wideo, założyli stronę na Facebooku, rozwieszali ulotki, a później stworzyli rekonstrukcję jej ostatnich znanych ruchów, próbując z desperacją rzucić światło na sprawę ich zaginionej bliskiej osoby. Miesiąc po tym, jak matka dwójki dzieci zniknęła, 20 kwietnia 2018 roku, pojawił się świadek, który twierdził, że widział kobietę przypominającą Georginę z dwoma mężczyznami w pobliżu supermarketu Tesco wieczorem 7 marca. Podobno kłócili się, ale wszyscy trzej odeszli razem, kierując się w stronę stacji. Materiał z kamer monitoringu z tego obszaru został przekazany policji, ale był uszkodzony i nie można go było odtworzyć. Do tej pory w śledztwie to zdarzenie pozostaje niepotwierdzone. Od tego momentu sprawa Georginy zaczyna się ostudzać. W marcu 2019 roku Andrea poprosiła, aby policja przeszukała plac budowy The Villa Gate w Worthing, obawiając się, że ciało jej córki zostało tam porzucone lub że doznała tam jakiegoś wypadku. Jednakże to żądanie zostało odrzucone, ponieważ nie było wystarczających dowodów na to, że Georgina była w pobliżu placu budowy i że mogło jej się tam coś przytrafić.
Miesiąc później Worthing Herald i Sussex Police otrzymali list z żądaniem okupu od oszustów, twierdzących, że mają Georginę w swoim posiadaniu. Zostało to obalone przez władze, ale niepokojące twierdzenia dotyczące sprawy 30-latki nie skończyły się na tym. Andrea Garcella otrzymała makabryczne wiadomości, że jej córka została pocięta i spalona przez gang narkotykowy, który rozrzucał jej szczątki. Te twierdzenia pojawiły się, gdy strona na Facebooku poświęcona zaginionej Georginie została zhakowana. Później, w 2019 roku, władze zmieniły status sprawy Georginy z zaginionej osoby na sprawę o zabójstwo. Nie ma dowodów, że Georgina nie żyje, ale nie ma też dowodów na to, że żyje. Andrea obawia się wielu rzeczy, że jej córka padła ofiarą handlarzy ludźmi, została porwana lub spotkał ją mroczny los z rąk obcego, twierdząc, że Georgina mogła być, cytuję, zbyt ufna. Od momentu zaginięcia Georginy minęły już ponad 2 lata, a teraz oferowana jest nagroda w wysokości 10 tysięcy funtów za informację o jej miejscu pobytu. Jeśli masz jakiekolwiek informacje dotyczące sprawy Georginy, możesz zadzwonić do Crime Stoppers pod numer 08005 55111. Jørn Jonsson. Weekendowy wyjazd powinien być zabawą dla wszystkich w Wole, ale dla rodziny Jörnssonów był to ich najgorszy koszmar. W piątek, 8 lutego 2019 roku Jørn Jonsson przybył do Dublina w Irlandii. 40-letni ojciec czworga dzieci, Jørn planował wziąć udział w turnieju pokera tej nocy, zanim następnego dnia dołączy do niego jego narzeczona, aby mogli razem cieszyć się i zwiedzać miasto przez cały weekend. Opisywany jako miły, troskliwy i zrównoważony człowiek, taksówkarz pierwotnie z Islandii nie miał innych przyjaciół ani rodziny w Irlandii w momencie swojego zniknięcia. Powszechnie wierzy się wśród wszystkich wokół niego, że był w dobrym stanie psychicznym i z niecierpliwością oczekiwał na podróż. Narzeczona Johana, Jana, przybyła 9 lutego około 10 rano, a po spotkaniu z Johanem w ich pokoju sama udała się na kawę do baru hotelowego. To właśnie w tym czasie jej narzeczony opuścił hotel, choć nadal nie wiadomo dlaczego. Jon został uchwycony na kamerach monitoringu, opuszczając hotel Bonnington o 11:05 rano. Zapis z kamery pokazał, jak przechodził obok baru McGuittins o 11:07 rano, skąd wyszedł na Swords Road. Jona ostatnio widziano przy wyjściu z Highfield Hospital, kierującego się w stronę północną na Swords Road w kierunku Collins Avenue. Ten zapis z kamery Closed Circuit Television to ostatnie potwierdzone zobaczenie 41-letniego mężczyzny.
Jana zgłosiła zaginięcie swojego partnera 10 lutego 2019 roku, dzień po tym jak Jon był ostatnio widziany. Chociaż policji udało się zlokalizować Jona na opisanej kamerze Closed Circuit Television, próby odzyskania nagrań z Closed Circuit Television z innych obszarów Whitehall okazały się bezowocne. Jon zostawił swój paszport i rzeczy w hotelu, ale sądzono, że miał przy sobie kartę do pokoju hotelowego, a nawet możliwe, że miał kartę debetową i gotówkę. Policja potwierdziła, że konta bankowe Johana nie były ruszane od momentu opuszczenia przez niego hotelu. Szacuje się również, że ojciec czworga dzieci stracił 4000 euro na turnieju pokera 8 lutego. 12 osób z rodziny Johana poleciało do Irlandii po zgłoszeniu jego zaginięcia, aby pomóc w śledztwie i uczestniczyć w lokalnych poszukiwaniach. 23 lutego 2019 roku odbyło się wielkoskalowe poszukiwanie, w którym uczestniczyło 80 osób, z czego wiele to byli wolontariusze. Rodzina Jonsson wystąpiła w irlandzkim programie Crime Call, apelując o informacje pomocne w sprowadzeniu Jorna do domu. Na temat zaginięcia 41-letniego mężczyzny powiedzieli, cytuję, to nie ma żadnego sensu. To do Johana niepodobne, on nie znika od tak. Obawiają się, że Johan mógł paść ofiarą przestępstwa. Publicznie wiadomo bardzo niewiele na temat śledztwa dotyczącego zniknięcia Johana Jansena. W grudniu 2019 roku rodzina Jansen wynajęła prywatnego detektywa o imieniu Liam Brady, aby pomóc w śledztwie policyjnym. Najnowsza aktualizacja w sprawie nastąpiła w lutym 2020 roku, kiedy Liam Brady ogłosił, że ma nadzieję porozmawiać z osobą, która może mieć informacje, a która jest obecnie w europejskim więzieniu. Rodzina Jonsson nadal regularnie udaje się do Irlandii, aby przeprowadzać dalsze poszukiwania swojego zaginionego bliskiego. Jeśli masz jakiekolwiek informacje na temat miejsca pobytu Jana Jonssona, możesz wysłać e-mail na adres findjanindublin@gmail.com lub skontaktować się z Liamem Bradym pod adresem liamiliambradie lub zadzwonić do niego pod numer 086 256 6697. Leah Croucher. 14 lutego 2019 roku 19-letnia Leah Croucher opuściła swój dom około 6 wieczorem, twierdząc, że idzie do przyjaciela. Zaledwie 15 minut wcześniej zmieniła ustawienia na swoim telefonie, a policja podejrzewa, że wyłączyła lokalizację. Dokądkolwiek szła, Leah chciała, aby to było prywatne. Stało się to bardziej oczywiste, gdy odkryto, że Leah wcale nie poszła do swojego przyjaciela, a jej ruchy między 6 a 7:30 wieczorem tej nocy są całkowicie nieznane.
Dla niektórych internetowych detektywów tajemnicze spotkanie Leah było impulsem do tego, co wydarzyło się następnego dnia. Leah udała się do pracy 15 lutego, gdzie kamera Closed Circuit Television zarejestrowała ją idącą ulicą Buzzacott Lane w Fursden, Milton Keynes, około 8:15 tego poranka. To ostatnie potwierdzone zobaczenie 19-letniej. Po zgłoszeniu Leah jako zaginionej trzech różnych świadków zgłosiło, że widzieli ją tego poranka między 9:30 a 11:15 w pobliżu jeziora Fursden. Wszyscy trzej twierdzili, że była przy telefonie, a dwóch z nich zgłosiło, że wyglądała na wyraźnie zaniepokojoną, rozmawiając przez komórkę. Te obserwacje nie zostały potwierdzone jako definitywnie dotyczące Leah, ale władze podejrzewają, że te doniesienia są wiarygodne. Rodzina Leah szybko zgłosiła jej zaginięcie i rozpoczęto obszerne śledztwo dotyczące jej nagłego i nietypowego zniknięcia. Funkcjonariusze odwiedzili ponad 4000 domów w Milton Keynes, angażując specjalistyczne zespoły, drony i helikoptery w poszukiwaniu zaginionej nastolatki. Później, w październiku 2019 roku, zespoły morskie i nurkowe przeszukały jeziora na terenie całego miasta, spędzając 2 tygodnie na poszukiwaniach w okolicach jeziora Fursdon. Jednak nie znaleziono tam żadnych rzeczy należących do Leah, ani żadnych innych odpowiedzi czy informacji na temat jej miejsca pobytu. Opisywana jako domatorka i dziewczyna, która lubiła czytać fantastykę i spędzać czas z rodziną zamiast wychodzić do pubu czy klubu, rodzina Leah otworzyła się podczas początkowego śledztwa, opisując, jak 19-letnia dziewczyna zmieniła się w ostatnich miesiącach. Twierdzili, że stała się humorzasta i kłótliwa, a często długo gryzła się w swoim pokoju. Dopiero gdy rozpoczęto śledztwo w sprawie jej zaginięcia, dowiedzieli się, co mogło być przyczyną zachowania, które przypisywali jej po prostu byciu nastolatką. Okazało się, że Leah spotykała się ze starszym mężczyzną. Miał około 27 lat i był zaręczony z inną kobietą. Ten mężczyzna był badany przez policję i potwierdzili, że obecnie nie jest podejrzany w tej sprawie. On ma alibi na czas, kiedy Leah zniknęła. Pomimo tego rodzina wydaje się mieć swoje podejrzenia co do tego nieznanego mężczyzny. Starszy brat Leah, Hayden, otrzymał zakaz zbliżania się w maju 2019 roku po tym, jak go zagroził. W tym samym miesiącu Hayden opublikował w mediach społecznościowych, że ten mężczyzna manipulował i źle traktował jego siostrę. W lutym 2020 roku ojciec Leah, John, powiedział, że wierzy, iż pewien mężczyzna zataja kluczowe informacje dotyczące sprawy i oskarżył nieznaną osobę o bycie egoistą, a sytuację określił jako, cytuję, niszczącą jego rodzinę. Dodał, że publicznie ujawni nazwisko tego mężczyzny, jeśli ten nie zgłosi się sam. Nie jest jasne, czy John odnosi się do chłopaka Leah, ale wielu podejrzewa, że tak jest.
W tej sprawie Detective Chief Inspector Andy Howard i policja z Thames Valley zgodzili się, że niektóre osoby potencjalnie posiadają więcej informacji o życiu Leah niż są dotąd skłonne podzielić się z policją. Jednak był mniej przekonany, czy te osoby wiedziałby, dlaczego zniknęła na krótko w maju 2019 roku. Podejrzewano, że odnaleziona w Lincolnshire odcięta stopa mogła należeć do Lee, ale tę możliwość od tamtej pory wykluczono. Policja nadal dokładnie prowadzi śledztwo w sprawie Lee. Apel z okazji rocznicy w tym roku przyniósł 20 nowych zgłoszeń informacji lub potencjalnych obserwacji z różnych obszarów Wielkiej Brytanii. Telefon i konta bankowe 19-letniej dziewczyny są nieaktywne od momentu jej zaginięcia. Tymczasem tragedia nadal prześladuje rodzinę Croucher. W listopadzie 2019 roku Hayden Croucher, mający zaledwie 24 lata, odebrał sobie życie, nie mogąc poradzić sobie ze zniknięciem swojej siostry, z którą był bardzo związany. Jeśli masz informacje o miejscu pobytu Leah Croucher, zadzwoń do Crime Stoppers 0800 555 111. Oto masz fakty. Proszę zostaw komentarz poniżej ze swoimi teoriami i spekulacjami i pamiętaj, aby polubić ten film i zasubskrybować kanał, aby go wesprzeć. Dziękuję za oglądanie, bądź czujny, bądź bezpieczny, a do zobaczenia następnym razem.